Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu zbliża się wielkimi krokami. W tym roku to już 53. Wiele nowości, wiele ciekawych wydarzeń okołofestiwalowych. Maria Honka, witam Państwa w programie Druga Kawa, a moim i Państwa gościem jest pani Agnieszka Jurowicz, zastępca dyrektora Narodowego Centrum Polskiej Piosenki w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki zatem będzie ten festiwal?
No, wyjątkowy, chociażby ze względu na to, że czterodniowy. Nie było tak do tej pory, żeby w amfiteatrze odbywały się 4 dni festiwalu. Owszem, były koncerty, które odbywały się na mieście albo niektóre odbywały się w innych miejscach, typu teatr, kiedyś tak było z debiutami. Natomiast to, że są 4 dni festiwalu w tym roku, to jest wyjątkowe wydarzenie. No i to, że ten czwarty dzień to jest koncert muzyki alternatywnej, to jest również, myślę, bardzo miła odmiana.
Jak wyglądało dojście do tego, że te 4 dni będą tego festiwalu w Opolu?
Najpierw jak pani zadała to pytanie, to chciałam <laughs> powiedzieć, że odbywało się ciężko, ale ciężko o tyle, że mieliśmy i miasto, i telewizja swoje zdanie na ten temat. Natomiast to był też wyjątkowy festiwal pod względem uzgodnień, bo takiej współpracy i porozumienia i takiego udziału miasta w przygotowaniu festiwalu, a nawet jego programu, ja nie pamiętam. Było naprawdę dobrze, naprawdę wyjątkowo. Spieraliśmy się tak jak chyba partnerzy zawsze przy jakimkolwiek przedsięwzięciu, ale przynajmniej była to rozmowa i był to dialog i naprawdę na zasadach partnerskich.
Czwartego dnia koncert alternatywy. Ukłon w stronę młodej publiczności?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie w stronę młodszej publiczności, młodszej niż ta, która gromadzi przed telewizorami i w amfiteatrze, którą gromadzą pierwsze 3 dni. Chociaż mam nadzieję, że będzie trochę mieszana ta publiczność jednak, ale jest to ukłon w stronę młodych ludzi, w stronę muzyki czy wykonawców niekoniecznie nieznanych, bo to nie jest tak, że wykonawcy tak zwani ze sceny alternatywnej są zupełnie nieznani, natomiast no, jest to odmiana na pewno w stosunku do tego, co jest w programie 3 dni już od jakiegoś czasu tradycyjnie.
Jaka będzie ta alternatywna scena? Możemy już uchylić trochę rąbka tajemnicy.
Tak jak mówiłam już nieraz, będą i mniej znani wykonawcy, i tacy, którzy zdobyli popularność też między innymi dzięki projektom niezwiązanym stricte ze sceną muzyczną. Pojawią się na przykład ballady i romanse na scenie alternatywnej, ale będzie też dobrze znany na przykład publiczności NCPP Pablo Pawo i Ludziki. Także i będzie wykonawca, który w tym roku zdobył W bardzo popularnej kategorii Fryderyka, który wcześniej też pojawi się na festiwalu Cortez. I wielu naprawdę innych. Będziemy się bawić, mam nadzieję, do późnej nocy, mimo tego, że to poniedziałek i na następny dzień trzeba wstać do pracy i do szkoły. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Takie przedłużenie weekendu dla Opolan.
Tak jest, jest czerwiec, prawie koniec roku, prawie koniec sesji, <laughs> prawie wakacje, prawie urlopy, więc <laughs> można poświęcić się.
Dla niektórych się ta sesja może zacząć dopiero, <laughs> ale życzymy, żeby się jej nie zaczęła tak.
Życzę powodzenia.
Specjalna nagroda NCPP też się pojawia, to też jakaś nowość w tym roku na festiwalu.
To też jest efekt tego dialogu i współpracy, tego, że telewizja, partner miasta, doceniła również gospodarza tego obiektu, bo oczywiście miasto Opole i z miastem Opole jest związany Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki, ale też przecież widzom kojarzy się z amfiteatrem. A amfiteatr to nasz dom, czyli Narodowego Centrum Polskiej Piosenki i będziemy mieć w tym roku historyczną, bo pierwszą, ale mam nadzieję, że nie ostatnią, że to będzie po prostu nagroda, która na stałe zagości na festiwalu, Nagrodę Narodowego Centrum Polskiej Piosenki, a ponieważ zajmujemy się muzyką, sceną i alternatywną, i bardziej popularną na co dzień, to nasza nagroda trafi do kogoś, kto na scenie muzycznej w tamtym roku zaznaczył swoją obecność w sposób wyjątkowy.
Właśnie co to znaczy ten sposób wyjątkowy? Czym się ta osoba musi wyróżnić na tle innych osób? Czy może już są jakieś typy?
Oczywiście, że są, oczywiście, że jesteśmy do tego przygotowani, bo większość artystów, którzy wystąpią i w koncercie premier, i w debiutach, i w Złotym Opolu przecież, i w Super Jedynkach są powoli znani, a jutro zostaną przedstawieni szerszej publiczności. Natomiast my mamy swój typ i to wszystko to będzie niespodzianka do samego wręczenia tej nagrody, ale to ta wyjątkowość, ta nagroda w ogóle, jej idea jest taka, że ta wyjątkowość artysty, który ją będzie dostawał co roku, będzie się przejawiała na różnych płaszczyznach. W tym roku może to będzie ten ktoś, kto wydał świetną płytę, ale może w przyszłym roku to będzie ktoś, kto miał świetną trasę koncertową albo napisał rewelacyjne teksty. W tym roku to będzie ktoś, kogo obecność na pewno była zauważalna na polskim rynku muzycznym.
Festiwal to także wydarzenia okołofestiwalowe. Od ubiegłego roku koncert Rock Opole i Hip Hop Opole, rajd festiwalowy, różne wydarzenia, kawiarenki z gwiazdami. Co w tym roku? Czy tak jak w ubiegłym? Jakieś nowości?
Będzie kawiarenka, będą goście w kawiarence, będzie odsłonięcie Alei Gwiazd, nowych gwiazd w Alei Gwiazd Polskiej Piosenki. Będzie rajd festiwalowy.
Będzie strefa widza oczywiście, żeby można było oglądać poza amfiteatrem festiwal. Co jest nowością, to to, że nasz partner, czyli telewizja, w tym roku zagwarantował nam relacje z tych wydarzeń okołofestiwalowych na antenie jedynki, także to jest taka wartość dodana. I również relacje z dwóch wielkich koncertów, które tydzień przed festiwalem, czyli Hip Hop i Rock Opole, na które serdecznie zapraszamy. Trochę je przejęliśmy w tym roku, jeżeli chodzi o produkcję, jako Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy w tym roku również będą się cieszyły taką popularnością, a znamy artystów, wiemy co będzie, wiem jaka będzie scena, wiem jakie będą spektakularne światła, mam nadzieję, że będzie super.
Tylko pogodę trzeba, bo na razie nam nie dopisuje.
Może trochę lepsza niż ta, którą mamy w tej chwili za oknem, ale nie taki upał jak w zeszłym roku, bardzo prosimy. <laughs>
No to ja życzę z całego serca, żeby tak było. Kto odsłoni gwiazdy na festiwal? Albo ile tych gwiazd zostanie odsłoniętych?
Będzie ich kilka. Będą to wykonawcy, którzy na scenie muzycznej zapisali się już dawno temu, ich kariera trwa dłużej. Będą też zespoły, które powróciły na rynek muzyczny w tym roku. Będzie ciekawie, ale szczegóły już niebawem.
Zatem jakie festiwal przyniesie korzyści? Bo w tych dniach Opole tętni życiem. Do Opola zjeżdżają się gwiazdy, do Opola zjeżdżają się ekipy telewizyjne, media. Na te kilka dni w roku Opole naprawdę jest widoczne na arenie ogólnokrajowej. Jakie to nam korzyści przyniesie?
No, marka festiwalu jest nie do przecenienia i to, że mówi się o nim przed festiwalem, w trakcie festiwalu i po, i że materiały z festiwalu są również retransmitowane w ciągu roku, jest nie do przecenienia. Każdy nawet jak włączy telewizor w trakcie transmisji albo retransmisji i zobaczy kształt dachu, nie wiedząc nawet jaki to jest festiwal, wie, że to jest Opole, widząc wieżę piastowską w tle. To jest nie do przecenienia naprawdę, a korzyści są też takie, że przyjeżdżają do nas ludzie, przyjeżdżają turyści, przyjeżdżają artyści, ich menadżerowie, cały świat związany ze światem i z produkcją muzyczną. I na backstage'u tak zwanym, na zapleczu też dużo się dzieje. Dla nas to też jest czas na to, żeby nawiązać nowe kontakty, zacieśnić te, które już mamy. I mam nadzieję, że to zaowocuje też nowymi projektami. My na przykład na pewno swoją gramy. <laughs>
<laughs> Czyli jest szansa, że osoby, które pojawią się na festiwalu w przyszłym roku, mogą pojawić się również na scenie kameralnej NCPP, tak?
A to na pewno. Zresztą będą tacy, którzy już u nas byli, także to na pewno tak będzie.
Czyli będą także korzyści wynikające z tego właśnie, że będziecie Państwo zapraszać na koncerty te gwiazdy. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem była pani Agnieszka Jurowicz, zastępca dyrektora Narodowego Centrum Polskiej Piosenki. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro.
Do widzenia.